Już, teraz już nie gadajcie niczego. Zaczęli, dobra. Dawaj, tutaj. Idzie podanie górą.
A ja nie umiem grać górą.
I teraz główeczka. Tutaj, tak. I kurde.
Możemy skończyć.
No i róg będzie? Dobrze, będzie róg.
Ja nawet nastroju nie mam, wolę się napić tej butelek butelcynki.
Czekaj. O kurde, nie, siadać! Róg będzie. O, i walisz! Dobra, i out. Mamy out, zaczynamy. Dobrze, i teraz i idziesz tu. Podanko. Tu, o, tak. Oj, faul, no. No jak, no. Dobra, szybko. Górne podanko.
Dla, dla widowiska byłoby dramatyczne.
Nie,
Nie?
dobra. Tutaj górą podanie. Dobra jest. I ja, aj, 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 aj. Źle podał. Główeczką, tak. I walisz! Aj, aj, no, nie doszedł, no.
Trójkąt, trójkąt.
Dobra. Bronisz tam. My. Tak jest! Dobrze, i przyspieszamy. Idziesz, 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 idziesz! Aj, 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 no. Chcemy gola.
Czekajcie jeszcze dwie minuty, zaraz dostaniemy, kurwa. Jeszcze dwie minutki im daj.
Główka.
Właśnie jadą. Ty, dzisiaj jest ciepło.
Tu. Przytrzymaj. Tu podanko. Tak, idziesz tutaj, idziesz. O, i teraz.
No nie, no nie grałeś do tyłu, no Mikołaj, ty nie grasz do tyłu.
No nie, w ogóle, ja nigdy.
Masz pęd na przodu,
Tu podanko. O, dobra, przyjmij. Idź do przodu. Tu podanko. Idziesz. O, ładnie. I, i centerka.
Ale ci się sztuczka udała.
To było ze sztuczką. I centra. Dobra, znów mamy róg.
No, Ukraińcy już się zabierali.
Co?
Ukraińcy już się zabierali. Za bramkę, bo szóstej było ile?
No. Podanko i... No! Ajej! No. Ale zaraz w środku akcji nie strzeliło.
Polska! Polska! Idziesz, kurna!
Ale patrz, nie bronią wszyscy do strefy do
Aj! Nie! Tam kurka wodna, no prawie!
Panie wytrzymali, kurwa, nie wytrzymali.
Ale jak po naszym strzale róg? Cofnę. Pauzę włączę i po, powtórkę.
Kurwa, mnie też by się nie chciało grać z kelnerami.
Ach.
Miałeś jakaś...